Owca lubi placki. Witam was, jestem KKeyKeyed. Witam was w 22 już odcineczku z serii ZaMinecraftowani. Aktualnie mamy 30 FPS-ów. To jest bardzo ważne. Czekajcie sobie, coś zrobię. Dobra. Zobaczyłem włączyłem sobie miernik CPU. Czy to jak to się czyta, nieważne. I widzę, że chyba mój procesor, jeżeli się nie mylę, to teraz pracuje 71%. Tak, to jest bardzo przydatne, powiem wam, i warto to sobie mieć. Dobra, teraz pójdziemy sobie. Nie wiem, co robić będziemy dzisiaj. Pójdziemy zobaczyć szybko jeszcze do tej kopalni, czy coś tam jest fajnego oprócz tej lawy. I pomyślimy nad dalszym tematem odcinka. To tutaj. Się boję. Nie no, da się przeżyć. Aha. Lawa. Piękna, wredna lawa. Dobra. Jak widzicie, tu jest naprawdę lawa, to jest lawa. Aż wam to udowodnię. Poświęcam jednego dyrta. No, to jest lawa. Nie, żadnych, to jest żaden efekt tekstur paków, bo chyba woda by nie podpaliła. Fuck, utknąłem. Jakie ty zasrany geniuszu. Okej. No. Ja pitole. Dobra. Go, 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 go. To go, go, go. No. Powiem wam, że <laughs> co do serii, zawsze mówię o seriach. Chcę zrobić niedługo już Serię z różnych więcej gier. O, tutaj nie byłem. To tyle. Z innych gier, nie tylko Minecraft, ale to jest taka pierwsza wersja, dlatego trochę poświęcę na nią czasu. Powiem wam szczerze, że Minecraft mi się trochę znudził. Tak, dawno nie było Survival Gamesów, bo nie możemy się zgrać z Dematorem ani z tego, z Dezim, czyli Patrykerem. Au. <laughs> Nie. Uuu, żelazo. Dobra, tam nie idziemy. O, wągiel. Dwa w jednym. O, więcej żelaza. Dzięki. O, pięknie odleżyło. Mój procesor chyba teraz pracuje 70%. Ach, albo 85 aktualnie i tak się waha co o 81%. Teraz nie wiem, który to jest procesor, a który komputer. No i dupa, skończył mi się kilof. Wow, wow, jakie odladzenie piękne. Aha, aha, czaję. Ja myślałem, że im mniej procent, tym lepiej, a jest na odwrót. Tak, KK fascynacja miernikiem CPU. Będę mówił CPU. Bo jestem Polak i mówię po polsku. CPU, Minecraft. Owca. Owca lubi placki. Co tu wam mogę jeszcze pokazać? No chyba nic. Już wiem, zrobię hodowlę trzciny. Hops, hops, hops. Hops, drops, hops, drops. Z motyką przez świat. Dam, dam, dam. Jump! O, czwarty level. Możemy sobie zenchantować. Jej. A chciałbym takiego fajny enchant, że że ja uwielbiam, powiem wam szczerze, knockback, czyli odrzut. Fajnie odrzuca, to pomaga. Jak jesteście na dużych wysokościach, to bardzo pomaga. Albo na skyblocku. I walczycie z potworkami, czy z kolegą o tym, kto będzie władcą wyspy. Oczywiście to jest właśnie odrzut pomaga, ale skyblock nie może być zbytnio zbudowany wtedy. Jop! Fuck.
Chrzanić to. Dobra, co ja tu chcę? Aha, ja chcę tu trzcinkę zasadzić. Ja teraz tak myślę. Dupa. Ja tak myślę, żeby tu nie zrobić plantacji takiej, no wiecie. Trzciny cukrowej. Czy to zrobić oddzielnie? Jak fajnie odleczyło. Dobra, już nie będę... No właśnie, mówiłem. Co jeszcze? Ale mi odleczyło, to już mi ladży. Brzydko. Minecraft, ty trollu. Minecraft się bawi ze mną w trollowanie. Minecraft mnie troluje. Właściwie to ja pochowam te rzeczy tutaj niepotrzebne mi. I powiem teraz wam uwaga, KKeyKeyowa przepowiednia. Zapewne... No gdzie jest? Aha, tu mam. Zapewne... W następnym odcinku zapewne będziemy sobie walczyć z potworkami. Trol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 o. Tak. Zapewne będziemy sobie walczyć z potworkami. I będziemy potworki jakby chyba trollować. Czy coś. Dobra. To paszoł. Dobra. Cyk. Cyk. Dobra. Dupa. Wiecie, co mnie wkurza w Minecrafcie? No fuck, spieprzyłem. Powinienem do środka dać. Wkurza mnie w Minecrafcie to, że ta woda, jak się ją puści raz, to ona dalej płynie. Nadal, wciąż, nadal, nadal i tak w kółko. To mnie trochę wkurza. Powinni dać opcję, żeby to włączyć, wyłączyć. Nic nie mówię. 60 FPS-ów. No właśnie, <laughs> popatrzałem się na licznik FPS-ów i już spadły. Mój procesor aktualnie pracuje na 69%. Dlatego mi tak ladży. A komputer 88. O, dupa. Dobra. Tak więc to by było na tyle z tego odcineczka krótkiego. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym odcinku z serii ZaMinecraftowani z Asasynem. Bye. Trzęsienie ziemi! Dobra, narka.